Stylizacje z gali rozdania nagród BAFTAs, część druga. Zaczniemy od Seleny Gomez. Ja i ona zazwyczaj się mijamy z gustami, ale tutaj ona wygląda naprawdę posągowo, chociaż szczerze mówiąc nie jestem ogromną fanką tego topu i tego, jak on się akurat układa, ale to już musi być kwestia gustu, bo ja bardzo często, jeżeli chodzi o stylizację Seleny Gomez, mam wrażenie, że ten top nie leży, więc ona chyba po prostu tak lubi. Imi jak Nosferatu się wtapia w tło, nie mam nic do powiedzenia. Mikey Madison bardzo tak klasycznie i minimalistycznie. Szczerze mówiąc, mi by troszeczkę czegoś brakowało. Może żeby ta sukienka była, nie wiem, czy ciut dłuższa, albo może naszyjnik. Coś bym dodała ekstra, ale jest bardzo ładnie. Saoirse Ronan woli takie proste stylizacje i no, ona jest dla mnie całkiem okej. Natomiast przy tym, jak wycięty jest ten top, nawet jeżeli to jest właściwy rozmiar, jak dla mnie takie po skosie idące ramionczka, ale w tym stopniu, nie bardziej i nie mniej, wyglądają, jakby tutaj było za dużo materiału i był on źle dopasowany. Nieszczególnie jakoś mi się podoba. Ale jeżeli dobrze widzę, to Lupita ma albo warkoczyki, albo locks obcięte w boba i ja uwielbiam, jak to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Camila Cabello też w takiej sukni z kryształami i znowu mnie się wydaje, że coś jest nie tak w gorsecie tutaj. Bardzo ładne. Nie w moim stylu, ale bardzo ładne. A little too much. Ślicznie. W połowie drogi z Good Omens do Hogwartu, ale stylish.